Elo, co ty z te kolano? Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars, ja jestem Gabryś i z nami jest dzisiaj gość, przywitaj się. Mam nadzieję, że go słyszeliście. Zostawcie suba, lajka i komentarz. No i zaczynamy grę. Ciekawe, czy wygrałem boty słabiaki.
Out of my way, jabroni!
Ale ja nie mam Instagrama. Dobra, bierz, bierz. Ja mam ten power żelazny hełm. Czy jakoś tak on się nazywał? Dobra. Trzymamy się. Dobra, tam są trzy kuby. No, cztery. Dobrze, wygraliśmy to.
I got plenty more where that came from.
Dobrze, wygraliśmy. Teraz opuść co? No dobra, zapraszam cię. Dobra.
Time to go to work.
Na napadzie. Co ci się stało?
So awesome. This is so lame.
O.
Boring.
Alan ma małe problemy techniczne, ale to się naprawi.
Boring. I could do this if I wanted to.
A ja wam czegoś nie pokazałem. Trafiłem Leona, Gale'a,
See ya!
Slow and steady wins the race.
Penny, Karla, Daryla i to wszyscy.
Will you learn? Hide New customers.
Nie będę grać Barleyem.
Yeah!
Off I go.
Będę grać Gale'em. Co?
New customers.
Myślisz, że ja tego nie mam?
A little shy ready to serve.
Co?
Ja będę grał Barleyem, a ty Dynamike'iem i będą dwóch.
Nie mam Dynamike'a.
Co?
Nie mam Dynamike'a.
To ty weź Barleya, ja biorę Dynamike'a.
No ale co to zrobi?
No i będziemy dwóch rzucać.
Mhm.
Jeśli ktoś tam będzie uciekać, to go rzucimy.
Mhm.
Ty ogniem, a ja go rzucę zupą.
Tańczymy! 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 <laughs> Dobra, bo już się runda zaczęła. <laughs> You customers!
Witaj, pierdolony osiołek, jak tam w twojej dupie siedzi? Widzę Karla! Moje mięsko! Moje mięcho!
Gejli bo u góry! Gejli bo!
Kurde, jeszcze kolejny Barley! Gabryś, ci pokażę.
Co?
Gabryś.
<laughs> Opiłem się na amen!
Zrób to jeszcze raz. Gabryś!
Co?
Gabryś! Poparzyłem się prądem, zobacz.
No. <laughs> Pomarańcza!
No mało procent, idę na dół.
Technika! Ładowarka! Alan!
Co?
Jeszcze tylko 200 pucharków!
Mam zakryte.
Alan!
Nie, nie zdążę.
Alan! Alan!
Co?
Jeszcze 20 solo i ten.
Co?
I mam 2000 puszek.
Czekaj!
Alan prąd nie poparzył! Ale my nagrywamy odcinek.
No wiem, właśnie wiem, że ty...
Dobra, robimy 27-minutowy odcinek. Długi odcinek robimy, a do tego zaraz mój wuja wraca. Nie, nienawidzę nagrody.
Nie no, żartowałem.
Ej, coś się zepsuło. Bo ja włączyłem zadymę.
Czemu? Co?
Dobra, graj na zadymie.
No grrrr.
A wiesz, że to jest kogoś mapa?
Nie.
No ja wybrałem kogoś mapę. Kurde!
Co to jest za zadyma?
Nie wiem.
Ty, grubasie.
Przegraliśmy.
Nie da się zniszczyć. Jaki? O Jezus, jaki to jest... O Boże.
<laughs> To chyba nie był najlepszy ten.
O nie, Jezus Maria.
Zabij mnie! Nie gramy w Among Us, gramy w Brawl Stars! Zabij mnie! Ej! Szybko, dawaj, dawaj, dawaj! Tak!
Jest!
Edgar! Edgar! Edgar przeskoczył!
Wiko, tak, masz piłkę.
Edgar, podaj! Edgar, podaj! No Edgar!
Ten Edgar jest głupi.
Nie! Nie wziął po prostu piłki!
No to zobacz.
O nie! Edgar, musisz być przygotowany! Zginął. Ej, bo przegraliśmy. Taka sprawa jest. Bo piłka utknęła. Piłka utknęła. By się ból przydał. Ból by się przydał.
No Edgar przeskoczy, no i co z tego? Co przeskoczyłeś, wariacie? Ej, wszyscy są smutni, bo przegraliśmy już.
Gabryś!
Co?
Plan co
Ale patrz!
zrobić trzeba.
Ale patrzcie, piłka utknęła! O, mam! Łap, Edgar!
Już się
Wygraliśmy!
Gabryś, ty nie widzisz, co ja zrobiłem.
Gdzie?
Ja idę, kochanie.
Widzę, zrobiłeś dziurę.
Jest, bo zrobiłem dziurę. No nie. No ale...
Damy dalej, nie wiem, co tam się stało.
Idę do sklepu.
No.
A tylko nie rób bałaganu, nie?
No.
No.
A Alan, taki problem jest, bo na tym się nie dostaje puszek.
Wiko!
Kurde.
Piłkę utknęła.
A, wuja wraca.
No wiem.
Co?
Wiem.
Gadałeś z nim?
Nie.
A skąd wiesz?
To słyszałem.
Jak gadałam z nim?
No.
Dobra. To co posprzątasz trochę?
My nagrywamy odcinek.
Dobra, posprzątasz tu trochę.
No dobra, Dery, zabij nas.
Gabryś, dobra wiadomość! Gabryś, dobra wiadomość!
Jaka?
Mam piłkę już.
To strzelaj gola.
No dobra, muszę tylko wziąć tą piłkę, bo jeszcze jej nie mam, ona tu jest. Mam Daryla w prezencie.
Ej, ale czemu nikt nas nie chce zabić? Tak, zabij mnie!
Nie wiem.
Zabij!
No nie. Jestem w złym miejscu, którego...
Jak co tu się zrespi?
O nie, piłka utknęła.
Dobra, już wygraliśmy to, Alan! Głupi Deryr!
Czekaj, idę do ciebie. Gabryś, już do ciebie idę.
A! Zabij go! Zabij! Zabij!
Nie zrobiłem!
Zabij! Przegraliśmy.
Utknąłem.
Bierz to! Bierz tą piłkę! I podawaj! Nie!
Bierz piłkę.
Dobra, podaj, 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 podaj! Strzelaj tu! Na środek strzelaj! Tu daj, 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 daj! Podaj, podaj!
Jest!
O Jezu! Głupki! Czemu ta Penny nie umie podawać? No i przegraliśmy przez nią!
Ej, ten gość po prostu ci udowodnił, że jest samodzielny i nie poda nam piłki.
A, no to w sumie to racja.
Dobra, ja muszę iść do góry, bo mama mnie tu zaraz zakrzyczy.
A czemu nie możesz być tu?
Co?
Czemu nie możesz być na dole?
No bo mama ogląda film.
A. Ej, mama mi przecież da poduszkę. Po co ja nie...
Ej, Gabryś!
Po co ja... Co?
Gabryś! Gabryś!
No co?
Dynamike jest tutaj bardzo najkorzystniejszy, prawda?
A czemu?
No bo wtedy może on zrobić dziurę.
A my gramy teraz na normalnej zadymie.
No wiem.
Ej, wiem! Gramy na nagrodzie!
Jaka nagroda?
Kogoś!
Czemu nagroda?
No dobra, nie to nie. Ale to i tak się nie dostaje pucharków.
No dobra, nagroda, no nagroda.
No.
Ale zmień chociaż postać.
Inną?
No zrób inną.
Już biorę inną. Edgara.
Sram na ciebie, wiesz.
Co?
Sram na ciebie.
No gram z Edgarem. To se gram.
No dobra.
Ty widzisz, co to jest?
Pieprzony gówno.
Za Barleyem!
Łapię tego!
No szybko za Barleyem! Leć! Szybko! Ja lecę za Piperką. Szybko!
Jestem
Dobra, użyłem ulta. No, szybko. Zima!
Mamy tylko 0.
Szybko, zabij Barleya, dobra. Kto ma tą? Ty masz.
Ja.
Ja lecę, tu. Zabijam Barleya.
Tu jest nasz kumpel Dawid, który utknął. I ja też.
Gdzie utknął?
No chodź sobie zobacz. Przeskakuj tymi. No i ty też utknąłeś. Kapisz, ty świnią!
Co ja nie multa?
Ej, ale to jest fajnie, że utknęliśmy. Teraz gdy oni tu skaczą, to możemy ich zabijać.
<laughs> Ej, no w sumie teraz nikt z nas nie zginie, nie? Czekaj.
No właśnie, teraz jest...
<laughs>
Czekaj, idzie postać.
O, idą, idą. Ten już płacze. <laughs> A jeszcze miś nam pomaga.
Umarłem!
Bo tam rzucili, Barley rzucił. Elo, Barley! Barley leci! Elo!
Ja też lecę.
Ła, ła.
Ja też lecę.
Dobra, też lecę. Wygraliśmy! <laughs> Ej, dobra mapa.
Jestem gwiazdą. Jestem gwiazdą gry.
O kurde. Dobra, gramy, gramy. Ta mapa jest przekozacka.
No wiem, ale to jest... Ej, ale żeby tak jeszcze raz było, prawda?
Ej, no. Co to jest?
Co to jest?
Co to?
Gruba.
Ej, patrz, zrobili tutaj ten lukę, patrz. Patrz na to.
Nana. Skaczę. Ciekawe, gdzie mnie to zaprowadzi.
Lecę.
Zamieniam się w niewidzialkę. To prowadzi same kółko.
Czekaj, lecę do ciebie. Elo.
Zabijamy ich. Tutaj będziemy ich zabijać. No fuck. Tutaj będziemy ich zabijać, dobra?
O nie, uważaj na trutkę Barleya.
Naprawdę, jaki debil.
Hop. Dobra, ja jestem tu w krzakach. Chodź do mnie.
Ja stąd uciekam.
Chodź tu do krzaków. Chodź tu do krzaków.
No idę, jeśli nigdzie nie utknę.
Jak skoczysz, to od razu na lewo albo na prawo. Aha. Ej, to ja zaraz do ciebie idę, bo ja mam zaraz ulta. Elo. Czekaj, lecę. Elo.
Pomóc ci?
Nie, nie trzeba.
Czekaj, lecę do ciebie. Ciągaj loczki! Lecę! Elo! Siema.
Dobra, będziemy, Gabryś, będziemy ich tutaj zabijać.
No. Tylko Barley jest naszym problemem. Nie?
No, ale dobra, idziemy zabić Barleya, bo on tam jest.
On ma niebieską tą.
On ma strzelbę jakąś.
<laughs> Ej, bo tam są wyskoczy dookoła mapy, nie?
Normalnie taka parada.
Iu! Atak! Co? Wycofuj się!
Co tu się stało?
Nie wiem. Ej! To można zniszczyć. Przegraliśmy.
No!
Oni mieli 33.
Ale chciałbym powiedzieć ci coś, ktoś cię klepie po głowie.
A, wiem. A wiesz, że to jest bardzo niegrzeczny chłopak?
No wiem.
Bardzo zły chłopak i go...
Ej, Gabryś, a wiesz, że kul i krom byli w więzieniu?
Nie.
Amberka, Amberka!
Amber?
No. El Primo. Przeteleportowałem się gdzieś z El Primo, który miał jedno życie.
Naprawdę miał jedno?
I on się w środku drugiatkę.
O nie, jestem w dupie.
A ja też jestem w dupie, bo Amber mnie goni.
Przestała cię gonić?
Ja idę do portalu.
Ua! Elo. Chodź tu.
Kurde, jestem w mega, mega dupie.
<laughs> Zabili cię.
Już mamy ciebie! Biegam się, walczmy, wtedy będziemy mieli całą tą wygrankę.
Ej, a to jest zwykła mapa, nie? To jest zwykła nagroda, nie? Ktoś zdobył zwyczajną nagrodę. Uwierzysz w to? To jest najzwyczajniejsza nagroda. Halo, to nie miało być zwykłe. To miało być coś fajnego, lepszego. A co dostaliśmy? Wielkie gówno. Alan. Alan. Co jest? Jest tu gdzieś Alan w ogóle? Jest tu.
Ładowanie? Co jest? Dobra. Dobra, kochani, dobrze widzowie. Po prostu się coś zepsuło. Znaczy po prostu mama wyszła i już internet nie dosięgał i ten. I no. I się rozłączyło nam. I dlatego. Dobra, ale już się łączymy na nowo. Dobra. Okej. Okej. Co jest? Kurde. Co jest?